Cześć Dino, cześć Dina. Jak się dziś macie? Czy chcielibyście dzisiaj zrobić ciasteczka i pouczyć się kolorów z nami? Doskonale! Zatem zaczynamy! Dino, czy możesz zrobić fioletowe ciasteczko? A teraz do piecyka. Fioletowy. A teraz zrobimy żółte ciasteczko. Żółty. A nie tak szybko, Dino. Najpierw musimy skończyć wszystkie ciasteczka, zanim zaczniemy je jeść. Zróbmy teraz niebieskie ciastko. O nie, to nie ten kolor, który chcieliśmy. Ale już dobrze, Dino. I naciśnijmy przycisk jeszcze raz. Niebieski, doskonale! A teraz zróbmy zielone ciasteczko. Wyśmienicie, Dino! Udało ci się zrobić zielone ciasteczko! Nauczyliśmy się dzisiaj tak wielu kolorów. Czy chcielibyście je powtórzyć? Różowy, fioletowy, żółty, niebieski i zielony.
Doskonale! Teraz możemy zasiąść do naszej uczty i zjeść ciasteczka. Do zobaczenia wkrótce, moi przyjaciele. Hej Dino, cześć Dina, jak się miewacie? Czy chcielibyście nauczyć się czegoś nowego? <laughs> Doskonale, a więc wiecie, co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, co pokaże nam nasza maszyna. O, to liczby. Ciekawe, co wypadnie następne. Będziemy uczyć się liczyć z cukierkami. Chyba już wiem. Będziemy uczyć się liczyć przy pomocy cukierków w parku. Dino, Dina, czy chcecie nauczyć się liczyć z cukierkami? Haha, tak myślałem. Przecież wy uwielbiacie słodycze. Okej, zatem przygotujmy je. Tylko spokojnie, jeszcze ich nie jedzcie. Najpierw pobawimy się w liczenie tych cukierków. Jesteście gotowi? Dinozaury, czy jesteście gotowi nauczyć się pierwszego numeru? Okej, więc zaczynajmy. Dino, weź jeden cukierek i umieść go na miseczce, na której jest cyfra 1. Doskonale, Dino. Położyłeś jeden cukierek na miseczce z liczbą 1. Teraz twoja kolej, Dina. Połóż dwa cukierki na miseczce z liczbą 2. Brawo, Dina! Na twojej miseczce leżą dwa cukierki. Okej, chcecie zagrać jeszcze raz? Chcesz policzyć więcej cukierków, Dino? <laughs> Idealnie! Twoim kolejnym numerem jest 3, a 3 to dużo cukierków. Okej, zaczynamy liczyć. Dino, umieść 3 cukierki na miseczce, na której jest napisane 3. Brawo, Dino! Okej, teraz twoja kolej, Dina. Połóż 4 cukierki na miseczce z cyfrą 4. 4 cukierki! Brawo, Dino i Dina! Nauczyliście się dzisiaj 4 cyfr. Pamiętacie, jakie to były? Zgadza się, Dina. Nauczyliśmy się cyfr 1, 2. Tak jest, Dino. A także 3 i 4. Co takiego, Dina? Chciałabyś teraz zjeść cukierka? Proszę bardzo. Smacznego, moje kochane dinozaury. I do zobaczenia następnym razem. Hej, Dino. A może uruchomimy Dino maszynę i zobaczymy, czego nauczymy się dzisiaj?
Wow, będziemy się uczyć o lecie! Weźcie ze sobą stroje kąpielowe, bo będziemy się tego uczyć przy jeziorze. I oczywiście na świeżym powietrzu. Zatem ruszajmy na naszą przygodę. Hej moi przyjaciele, widzę, że świetnie się czujecie w ten słoneczny dzień. Tylko uważajcie, żeby się nie przegrzać. Nasze słoneczko dzisiaj bardzo mocno świeci. Chcecie się czegoś nauczyć? Okej. Pierwszą rzeczą, o której trzeba pamiętać, to picie dużo wody w takie upalne dni. Dino, dokąd idziesz? Świetnie, Dino. Mamy tutaj bidony z orzeźwiającą zimną wodą. Teraz jesteście nawodnieni. Kolejną ważną rzeczą podczas upałów jest chronienie skóry, tak żeby się nie spalić, bo to potem boli. Czy macie jakieś ubranka? Haha, mamy tutaj dwójkę superbohaterów z pelerynami. I ostatnią rzeczą, którą trzeba robić w upalne dni, jest coś, co na pewno wam się spodoba. Żeby się ochłodzić, należy wskoczyć do wody. Haha, tak jest, moje dinozaury. Czy zapamiętaliście nasze trzy zasady na upalne dni? Po pierwsze, trzeba pić dużo wody. Po drugie, chronić swoją skórę, żeby się nie spalić. A po trzecie, żeby się ochłodzić, należy wziąć kąpiel. I to już wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Bawcie się dobrze. Miłego dnia! Hej Dino, cześć Dina, jak się miewacie? Chcecie nauczyć się czegoś nowego? Haha, doskonale. A więc wiecie co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, czego nauczymy się dzisiaj.
Zobaczcie, kolory! Ciekawe, co będzie następne. Będziemy bawić się rękawiczkami. Ciekawe gdzie? Chyba już wiem. Będziemy bawić się rękawiczkami w parku i uczyć się kolorów. Dino, Dina, czy chcecie pouczyć się o kolorach? Okej, a więc poznajmy nasze kolory. Zobaczcie, czerwona rękawiczka dla Dino i fioletowa dla Diny. Chodźmy teraz do parku, żeby poznać więcej kolorów. Gotowi? A teraz poszukamy więcej rękawiczek. Zaczynajmy! Dino, ty poszukaj drugiej czerwonej rękawiczki, a ty, Dina, drugiej fioletowej. Brawo, Dino i Dina! Znaleźliście swoje pary rękawiczek. Dino, ty znalazłeś fioletową rękawiczkę Diny, a ty, Dina, znalazłaś czerwoną rękawiczkę Dina. Okej, tym razem, Dino, będziesz miał czarną rękawiczkę, a ty, Dina, niebieską. Waszym zadaniem będzie odnalezienie drugiej pary. Zaczynajmy poszukiwania. Doskonale! Dino, ty znalazłeś drugą niebieską rękawiczkę, a ty, Dina, drugą czarną. Brawo, nauczyliście się tak wielu kolorów. A czy je zapamiętaliście? Tak jest, Dino, ty nauczyłeś się koloru czerwonego i fioletowego, a ty, Dina, koloru niebieskiego i czarnego. Do zobaczenia! Hej, Dino, cześć, Dina! Chcecie nauczyć się czegoś nowego dzisiaj? Haha, doskonale! Wiecie, co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, czego nauczymy się dzisiaj. O, zobaczcie! To kolory! Ciekawe, co będzie następne. Będziemy malować uśmiechnięte buźki. Doskonale! Będziemy malować uśmiechnięte buźki i uczyć się o kolorach w parku. Dino, Dina, czy chcielibyście pouczyć się o kolorach? Haha, ja też lubię uśmiechnięte buźki. Najpierw wybierzmy kolory.
Zielona uśmiechnięta buźka dla Dino oraz żółta uśmiechnięta buźka dla Diny. A teraz idziemy do parku. Ciekawe, czy znajdziecie pasujące kolorem uśmiechnięte buźki na tej tablicy. Okej, zatem zaczynamy. Dino, znajdź taką samą uśmiechniętą buźkę na tablicy i połóż tam swój żeton. Znakomicie, Dino. Twój zielony żeton uśmiechniętej buźki pasuje idealnie na tej tablicy. A teraz twoja kolej, Dina. Brawo, Dina! Umieściłaś swoją żółtą uśmiechniętą buźkę na odpowiednim miejscu. Okej, dinozaury, chcecie spróbować jeszcze raz? Okej, Dino, ty weźmiesz niebieski i pomarańczowy żeton, a ty, Dina, ten bordowy. Wolisz kolor bordowy, Dino? <laughs> Dino, nie wybrzydzaj. Wszystkie kolory są fajne. Okej, zobaczymy, czy teraz uda wam się dopasować te buźki na tablicy. Dino, zacznij od niebieskiej buźki. I pamiętaj, buźka musi być uśmiechnięta. Bardzo dobrze, Dino. Teraz twoja kolej, Dina. Znajdź miejsce na tablicy tak, żeby dopasować swój żeton. Tak jest! Doskonale, Dina! Pozostała nam tylko jeszcze jedna buźka. Dopasuj ją, Dino! Wspaniale, Dino! Dopasowałeś swoją pomarańczową buźkę. Nauczyliśmy się dzisiaj tak wielu kolorów. Czy pamiętacie jakich? Zgadza się, Dina. Ty poznałaś kolory zielony i żółty. A ty, Dino, poznałeś niebieski i pomarańczowy. Zgadza się, Dina, był jeszcze kolor bordowy. Do zobaczenia następnym razem. Hej, Dino, czy chciałbyś dzisiaj się pouczyć i pograć w domino? Doskonale, więc zaczynajmy. Zobacz, Dino. Czerwone domino uformowało literę A. <laughs> Świetnie, zobaczmy, jakie inne literki możemy znaleźć.
Zielone domino formują literę B. Doskonale. Kontynuujemy? Zobacz, Dino, tam jest niebieskie domino. Te domina wyglądają jak niebieska chmurka. Świetnie! Zobaczmy, jakie inne kształty możemy znaleźć. Zobacz, Dino, tam są żółte domina. I te domina formują żółte słoneczko. Idealnie, Dino, odnaleźliśmy wszystkie domina. Powtórzmy je teraz. Czerwona literka A, zielona literka B, niebieska chmurka i żółte słoneczko. Pa, Dino, do zobaczenia następnym razem. Hej, Dino, jak się dziś miewasz? Czy chciałbyś dzisiaj pograć w kulki? Doskonale, więc zaczynajmy. Zobacz, czerwona kulka. Musisz trafić w nią inną kulką. Jesteś gotowy, Dino? No to zaczynamy. To jest purpurowa kulka. Doskonale. Policzmy je teraz. Jedna, dwie, A tu mamy pomarańczową kulkę.
Aww. Woohoo! Uh-huh.
Wow, Dino! Trafiłeś dwie kulki pod rząd. Policzmy je teraz wszystkie. 1, 2, 3, 4, 5.
Huh?
A tu jest czerwona kulka.
Huh? Huh? Oh. Oh.
Nic się nie stało, Dino.
Oh.
Spróbuj jeszcze raz.
Oh. Woohoo!
Trzy kulki pod rząd. Doskonale. Policzmy je teraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Świetna robota, Dino, trafiłeś we wszystkie kulki.
Uh-huh.
I przy okazji nauczyliśmy się tylu kolorów dzisiaj.
Woohoo! Huh?
Czy chciałbyś je powtórzyć?
Uh-huh.
Purpurowy, pomarańczowy, czerwony, zielony. Ale dzisiaj mieliśmy super frajdę.
Oh.
Do zobaczenia wkrótce, Dino! Hej, Dino, cześć Dina, jak się miewacie?
Uh-huh.
Chcecie nauczyć się czegoś nowego?
Woohoo!
Haha, doskonale, więc wiecie co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, czego nauczymy się dzisiaj.
Huh?
Zobaczcie, to cyfry. Ciekawe, co będzie następne. Będziemy bawić się w gałki śnieżne. Tylko ciekawe gdzie. A, już wiem. Będziemy uczyć się liczyć, grając w gałki ze śniegu w parku. Dino, czy wiesz, co się robi ze śnieżnymi gałkami? Tak jest, Dino. Rzuca się nimi. Okej, zbierzmy teraz nasze gałki. Zobaczcie, jedna gałka dla Dino i jedna dla Diny. Chodźmy teraz do parku i zobaczmy, jakich numerów się nauczymy. Dino, Dina, waszym zadaniem będzie rzucić tymi gałkami przez dziurkę w tym obrazku. Czy jesteście gotowi nauczyć się waszego pierwszego numeru? Okej, więc zaczynamy zabawę! Nie martw się, Dino, następnym razem ci się uda. Teraz twoja kolej, Dina. Brawo, Dina! Twoja gałka przeleciała przez dziurkę w obrazku. Mamy pierwszą gałkę, którą możemy policzyć. Dino, chcesz spróbować jeszcze raz? Wow, Dina! Okej, Dino, spróbujmy jeszcze raz. Udało się, Dino! Rzuciłeś gałką, która przeleciała przez dziurkę w obrazku. To oznacza, że mamy dwie gałki. Dino, Dina, czy chcielibyście zagrać jeszcze raz? Okej, zaczynamy! Proszę bardzo, Dino, jedna gałka dla ciebie i jedna dla ciebie, Dina. Wspaniale, moje dinozaury! To była trzecia i czwarta gałka, która przeleciała przez dziurkę. Nauczyliśmy się tak wielu numerów. Czy pamiętacie jaki? Tak jest, Dino. Ty nauczyłeś się numerów 1 i 2. A ty, Dina, nauczyłaś się numerów 3 i 4. Wspaniale, moje dinozaury. Do zobaczenia następnym razem.